Hej, witajcie w nowym porównaniu, a dziś Renault Zoe dwa tysiące trzynaście versus Zoe dwa tysiące dwadzieścia. Zaczynamy! Renault Zoe to elektryczny mały samochód produkowany od dwa tysiące trzynastego roku. Pierwsza generacja miała upodobnioną atrapę chłodnicy do nowego Zoe, Zoe, ale nie miał LEDowych świateł, wyróżniał go inny zderzak. W nowym Zoe dodano LEDowe diodowe światła, przemodelowano atrapę chłodnicy oraz światła w okolicy zderzaka. Jakbym chciał odróżnić tak na szybko tył, to Renault Zoe dwa tysiące trzynaście ma inną grafikę i plastikowe lampy z tyłu. W nowym Zoe nic od poprzedniego się nie zmieniło, oprócz innej grafiki świateł. W dwa tysiące trzynastym roku Zoe wyposażono we wnętrze poprzedniego Renault Clio. Zmiany były logo na kierownicy, cienki wyświetlacz zegarów oraz ten sam układ deski rozdzielczej. W nowym Zoe mamy kokpit od obecnego Renault Clio, nowa kierownica, przed nią większy wyświetlacz zegarów, a na desce rozdzielczej widnieje dziewięć przecinek trzy calowy ekran dotykowy. Dzięki za oglądanie. Zapraszam jutro jedynie na motoinformacje. Cześć!